Podwójny szczyt na złocie? Prawdopodobnie tak. W połowie kwietnia ceny złota dotknęły psychologicznej bariery trzech i pół tysiąca dolarów, żeby następnie dość szybko wejść w korektę i cofnąć się w okolice poziomu trzech tysięcy dwustu dolarów. Następnie ponownie złoto zaczęło drożeć, między innymi na fali obaw o sytuację na granicy Indii i Pakistanu. Wtedy ceny podniosły się powyżej trzech tysięcy czterystu dolarów. No i ostatnie dni to ponowne zejście notowań złota w okolice trzech tysięcy dwustu dolarów. To zejście napędzane było kilkoma czynnikami. Z jednej strony było to zawieszenie broni między Indiami a Pakistanem, z drugiej strony na horyzoncie pojawiły, pojawiła się szansa na rozmowy pokojowe między Rosją a Ukrainą. No i czynnik trzeci, doszło do zawarcia porozumienia, takiego przednegocjacyjnego porozumienia w sprawie ceł między Stanami Zjednoczonymi a Chinami. Aktualnie ceny złota pozostają powyżej trzech tysięcy dwustu dolarów, natomiast jeżeli czynniki ryzyka na świecie będą się zmniejszały, to jest spora szansa na to, że ten poziom zostanie przełamany, co otworzyłoby drogę w okolice trzech tysięcy dolarów za uncję. Raczej nie niżej, bo trend wzrostowy wciąż jest głównym trendem na rynku złota, natomiast taka dłuższa i szersza, większa korekta na rynku tego surowca wydaje się w tej chwili prawdopodobna, szczególnie że cały impuls wzrostowy, który rozpoczął się jeszcze w połowie grudnia, praktycznie odbył się bez większej, czyli bez dłuższej niż tygodniowej korekty.